Cześć! Dziś chciałbym pokazać Ci, jak wyczyściłem ogrodzenie i pomalowałem je dużo lepszą farbą na nowo. Ogrodzenie było robione systemem gospodarczym, spawane w garażu z wujkiem. I ze względu na ograniczony budżet było jedynie malowane. Nie było natomiast ocynkowane, ponieważ ocynkowanie takiego ogrodzenia wiązało się z wydatkami rzędu 4-5 tysięcy złotych. Ostatnie malowanie tego ogrodzenia było wykonane około 5 lat temu i jak widać po pewnym czasie farba zaczęła się łuszczyć, odpadać. W niektórych miejscach widoczne są również zacieki po zbyt grubej warstwie farby. Do usunięcia zanieczyszczeń oraz luźnej farby posłużyłem się myjką wysokociśnieniową firmy Kärcher, która ma w najwyższych ustawieniach aż 180 barów. Czyszczenie przeprowadziłem dzień wcześniej po to, aby moje ogrodzenie następnego dnia było suche i gotowe do pracy. Następnego dnia udało trafić mi się z pogodą. Było 18 stopni, lekkie zachmurzenie, nie padał deszcz, wilgotność na poziomie 70%. Aby nie pomalować mechanizmu otwierania bramy, postanowiłem zdemontować zębatkę, dzięki czemu ułatwiło mi to podejście do trudno dostępnych miejsc.
Do usunięcia rdzy, której nie udało mi się usunąć myjką ciśnieniową, użyłem szczotki drucianej na szlifierkę kątową. Niestety nie mogłem podejść dokładnie w każde miejsce, więc musiałem zastosować też zwykłą szczotkę drucianą. Na koniec całe ogrodzenie przetarłem gąbką z papierem ściernym, dzięki czemu miałem podejście do każdego zakamarku, a papier ścierny układał się idealnie. Gdy już wyczyściłem dobrze ogrodzenie, przystąpiłem do nanoszenia farby podkładowej Nobiles Nobicor. Farba ta ma bardzo dobre właściwości kryjące i można ją stosować również bezpośrednio na rdzę. Idealnie sprawdza się jako podkład pod farby ftalowe, nitrocelulozowe i chlorokauczukowe. Przed jej zastosowaniem dobrze ją wymieszałem, a nanoszenie zacząłem od trudno dostępnych miejsc pędzlem.
Podczas malowania ogrodzenia trzymałem się zasady malowania od góry, tak żeby ewentualne krople, które spadają podczas malowania, można było je od razu rozmalować. Aby malowanie przebiegło szybko, do dużych powierzchni użyłem specjalny wałek ftalowych, chlorokauczukowych i olejnych. Dzięki niemu ogrodzenie udało mi się pomalować równo, bez zacieków. Po dokładnym przeschnięciu farby podkładowej przystąpiłem do malowania ogrodzenia farbą chlorokauczukową. W tym przypadku również zacząłem od trudno dostępnych miejsc, po czym przystąpiłem do malowania całej powierzchni wałkiem. Z doświadczenia wiem, że chlorokauczuk to jedna z najmocniejszych farb, ponieważ malowałem kiedyś słupki i po 10 latach farba w ogóle nie odchodziła i nie powstawała pod nią rdza. Chlorokauczuk ma bardzo dobre właściwości przyczepne, nawet do ocynku, oraz jest bardzo odporny na zarysowania i uszkodzenia mechaniczne. Ze względu na to, że kolor grafitowy RAL 7016 w chlorokauczuku jest trudno dostępnym kolorem, dlatego zrobiłem go na zamówienie.
Po wyschnięciu farby założyłem z powrotem szyny, wyregulowałem automat do bramy i mimo że malowanie chlorokauczukiem jest bardzo trudne, brama prezentuje się bardzo dobrze i wydaje mi się, że jest zabezpieczona na długie lata. Jeżeli podobał Ci się ten film, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i pozostawienia łapki w górę.